Cześć, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa, kolejny filmik. E, dzisiaj, że tak powiem, będziemy kontynuować nietypowe systemy operacyjne, tak? E, ale dzisiaj nie będzie nic z oknami związane, nie, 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 burze są non stop. Pewnie też macie tam nie za wesoło, niektórzy, kurde, to, to co się ogląda, to mnie, ale to już mniejsza z tym, nie kanał pogodowy. E, słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się robocikiem, zielonym e, robocikiem. O co chodzi? Android. Android X osiemdziesiąt sześć, czyli przeportowany Android na yy, normalnego, że tak powiem, peceta, tak? Yy, słuchajcie, test będzie na żywym sprzęcie, na prawdziwym komputerze Intel i pięć sześć sześćset, szesnaście gigabajtów RAMu, siedemset pięćdziesiąt Ti, grafika, S S D. Yy, co tam mamy? To będzie Android yy, dziewiątka. dziewięć kropka zero jest to bodajże. Ja sobie go testuję już parę dni, powiem to w ten sposób. Jak zawsze powiem to w ten sposób. I nawet to chodzi, powiem wam, że nawet to chodzi. Myślę, że z tego filmiku będziecie zadowoleni, można sobie lajtowo jakąś kawusię albo szklaneczkę z czymś tam po góralsku na przykład dorzucić, tak? I rozkosznie się rozsiąść w fotelu, tudzież skrzypiącym krześle. Sorry, że mi czasami tak teges, tam teges. No i przepraszam od razu za efekty dodatkowe, bo górale jadą, jak to się mówi, tak? Górale tutaj często ostatnio jeżdżą i efekty pogodowe będą. Słuchajcie, najpierw sobie zobaczymy na stronkę internetową na bardzo szybko, a potem przejdziemy już na żywy sprzęt i pokażę wam, jak sprawuje się Android, prawdziwy Android yy, na komputerze P C, na Intelu akurat z Nvidią. Zapraszam. No i mamy stronkę internetową, słuchajcie, mamy tutaj stronkę internetową projektu Android X osiemdziesiąt sześć, bo z tego będę tutaj korzystał. Jak możemy sobie tutaj przeczytać, jest to projekt, który służy do przeniesienia tego androidowego projektu, czy Android Open Source Project, tak, całego tutaj Androida naszego kochanego, pięknego, z procesorów ARM stosowanych wiadomo gdzie, tak, we wszystkich telefonach i tak dalej, tudzież malinkach, bla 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 bla, na nasze procesory desktopowe Intel, A M D i tego rodzaju rzeczy. Słuchajcie, jak chcecie, możecie sobie tutaj poczytać dokumentację, zobaczyć co, gdzie, jak, po co, komu, na co tutaj się wszystkie, wszystko ogarnia. Ja tutaj do testów mam akurat pobrane, przynajmniej tak mi się wydaje, że mam pobrane dziewiąteczkę, wersja dziewięć zero R dwa. Nie wiem, czemu piszę tu Android X osiem sześć osiem jeden. Ja się w tym wszystkim nie jarzę, za cholerę powiem wam tak. W każdym razie ja mam wersję dziewiąteczkę, tak? Taką wam po prostu zaprezentuję. Tu możecie sobie ogarnąć, poczytać sobie, zobaczyć co, co teges, tam teges, pobrać również. Są wersje trzydziestodwubitowe, jak ktoś chce, może spróbować, nie ma problemu. Jest dokumentacja tutaj do tego, można sobie poczytać co, jak, po co, na co, komu, gdzie.
Jak to się ewentualnie nam tutaj będzie po prostu zachowywać. Czy VirtualBox, czy tak dalej. Ja to testuję na żywym, prawdziwym sprzęcie, bo chciałem zobaczyć, jak to po prostu sobie na tym naszym pięknym cudzie pracuje. Słuchajcie, instalator jest w miarę dość prosty, tak zwane T U I, czyli Text User Interface, każdy myślę sobie z nim poradzi. Nie ma tutaj żadnego cudowania, wybierania, kompilowania. Parę klików, gotowe, samo się odpala, więc jest tutaj jak najbardziej okijoki, powiem to w ten, yy, słuchajcie, sposobik. To co robimy? Słuchajcie, no to nie gadamy dalej, tylko przechodzimy do maszynki. Znaczy, jakiej maszynki? Przechodzimy do yy, naszego kompa. Tadam! To nam się prezentuje po uruchomieniu już, tak? Oczywiście trzeba to sobie stworzyć konto Google własne, tak? Podać te wszystkie dane i tak dalej, i tak dalej. Inaczej tego po prostu nie uruchomimy. Ja to sobie przeportowałem wszystkie rzeczy z telefonu. Mm, działa. Powiem wam tak, że działa. Są czasami problemy z rozdzielczością. Ja szczerze mówiąc nawet nie wiem, jaka to rozdzielczość jest zastosowana. Nie umiem tego zmienić po prostu, więc to już, że tak powiem, pominiemy. Ważne, że coś widać, jest mniej więcej ok. Słuchajcie, no tak wygląda prawie jak nasz telefon, kurde, tak. Ja tu mam jeszcze drugi taki gładzik, bym powiedział. Niestety gesty nie do końca działają. Jak widzicie, da się przesuwać lewo, prawo, ale ścieśnianie ekranu, czy jakieś tam góra, dół, no nie za bardzo tutaj to chodzi, te gesty. Zresztą wolę z normalnej myszki sobie tutaj de facto pokorzystać. Do aplikacji, jak widzicie, to tutaj mamy jakieś tam cofania, prawda? To samo co w telefonie. Praktycznie dokładnie to samo mamy tutaj zastosowane. Wyszukiwarka Google, wszystko fajnie, pięknie, elegancko. Możemy sobie tutaj popatrzeć. Ja mam oczywiście małe problemy z orientowaniem się, o co tutaj chodzi, w którą stronę się co chowa, ale dajemy jakoś radę. Słuchajcie, klikniemy sobie myszką na górze, ściągniemy na dół, proszę bardzo, mamy tutaj informację. Jest mały problem, nie mogę się połączyć z Wi-Fi. On tutaj Wi-Fi nam de facto widzi, zaraz wam to pokażę. Są wykrywane wszystkie sieci, jakie są wokół mnie, jednakże nie mogę się podłączyć do żadnej z nich. Po prostu nie działa, nie wiem, czy hasło się nie teges, czy coś. Nie da się, nie ma możliwości, żeby tutaj się po prostu podłączyć, nie działa. Sieć jest nam tutaj podawana przez kabel i to działa, jednakże to, że nie ma tutaj, nie mogę się połączyć z Wi-Fi, powoduje duże problemy w niektórych aplikacjach, ponieważ one prawdopodobnie potrzebują połączenia Wi-Fi, tak sobie wykrywają, tak, że jeżeli Wi-Fi działa, to fajnie, jak nie Wi-Fi nie działa, to nie ma sieci, mimo że sieć tutaj jest. No tak to niestety nam wygląda. Ustawienia są standardowe z Androida, zaraz sobie zobaczymy, która to jest wersja. I gdzie my tu mamy informację o tablecie. Jak widzicie, mam tu tablet. No ale dobra, niech tak będzie. Wersja Androida dziewiątka. To jest dziewiątka, producentem jest Gigabyte. Ok, proszę bardzo, mamy tu wszelkie informacje. Android x osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt cztery, dziewiątka P L, Eng czy P I, coś tam, test case, bla bla bla. Tak to wygląda. Menu dokładnie to samo. Tutaj jest wszystko dokładnie to samo. No niestety wiele rzeczy nam tutaj nie działa, na przykład tak jak mówię, nie działa Wi-Fi, przynajmniej u mnie, nie działa mi Bluetooth.
No więc to jest teges. Poza tym mamy wyświetlacz, poziomy, ustawienia. Możemy sobie elegancko tutaj ogarniać cały temat konta, nie konta, blokady, pamięci wewnętrzne, uprawnienia, to wszystko nam tutaj jak najbardziej pracuje, no bo to jest Android przeportowany, tak. Więc to jest po prostu nam tutaj rzecz podstawowa. Wyjdźmy sobie stąd. Aplikacja jest standardowe, no to wiadomo, że tutaj jest Mail, tutaj jest Chrome, jakiś TikTok chyba jest, przeglądarka zdjęć, jest sklep Play, który działa. Zaraz wam pokażę, są kontakty i tak dalej. Słuchajcie, poza tym ja mam tutaj zainstalowane, tak jak mówię, przeportowałem swoje rzeczy ze swojego telefonu, tak, żeby to w ogóle uruchomić. Więc dużo aplikacji, które tutaj mam, to są moje prywatne po prostu aplikacje, wszystko tak. Więc to się nie ma co dziwić. Próbowałem zainstalować między innymi Asfalta, Survivors, Vikings. Żadna z nich nie chodzi do końca. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Asfalta, wygląda to w ten sposób. Odpalamy, to jest wszystko fajnie, pięknie, odpala się pierwszy ekranik. Już byłem zadowolony, fajnie, pogram sobie w Asfalta. No niestety jest problem, jeżeli chodzi o połączenie z Wi-Fi. Mogę się założyć, że to jest po prostu to. Dochodzi do pewnego momentu, mm, gdzie próbuję się połączyć po prostu z jakimiś serwerami uwierzalnie, uwierzalnie, no te, co sprawdzają tożsamość. No i jest koniec. O dziwo, nawet tu, to nam się teraz wywaliło, żeby było śmieszniej. Więc nawet wam ekranu tytułowego nie pokażę, bo już nam po prostu temat nie działa. No to reset. Tak to wygląda, przynajmniej zobaczycie sobie, jak to startuje od zera całkowicie ten komputer, żeby nie było, że ja udaję na maszynce wirtualnej kręcę czy coś. Proszę bardzo, dziewiąteczka. Zobaczymy w Advanced. Vulkan Support. O, a spróbujemy Vulkan Support, może się nic nie zepsuje. Tego chyba jeszcze nie próbowałem. Yy, Słuchajcie, w każdym razie yy, aplikacje giercowe i tak dalej zapomnijcie. Normalne chodzą. Czasami, znaczy kilka razy zdarzyło mi się, że Chrome mi się po prostu zawiesił na pełnym ekranie. Freeze, koniec, reset kompa dopiero pomógł i dopiero nam to, że tak powiem, po prostu uruszyło. Widzicie, ładuje się elegancko, ładuje, jest jak najbardziej ok. Nie jest to może szczyt szybkości uruchamiania, ale, ale. Fajna sprawa tu jest dla, można powiedzieć, dla deweloperów, do której na pewno przejdę, mianowicie konsola jest dostępna, tak? Normalna konsola Linuxowa, możecie sobie tam temacik, że tak powiem, trochę po prostu oogarniać, tak? No trochę długo nam to wstaje, powiem to, to tak. Troszkę. Ale jest. Sorry, musiałem sobie myszkę drugą przesunąć. No i teoretycznie właśnie mi się czarny ekran pojawił. Tak mu się dzieje czasami, słuchajcie, po prostu dostaję głupawki. A poza tym ja włączyłem Vulkan Support Experimental, tak? To jest inna bajka. Ja się dziwię, że to nie chce chodzić, ja włączyłem Vulkan Experimental Support coś tam, tak.
Może mam za słabą grafikę. No nic, sorry, restart. O, ruszyło. Uwaga, coś ruszyło. Ja wiem, że to jest eksperymentalny wulkan, więc to... Dobra, pomińmy to. Co jeszcze zauważyłem? Na pewno chodzi Facebook, chodzi Messenger, chodzi Facebook, chodzi YouTube. Ta aplikacja takie podstawowe, tam do banku, który mam, też chodzi, do jeszcze paru innych rzeczy też chodzą aplikacje. Więc jest fajnie, jest naprawdę kupa dobrej roboty zrobiona tutaj przez deweloperów tego systemu, naprawdę można powiedzieć to w ten sposób. O, od razu się ładuje, widzicie, jest różnica teges. No Gmaila nie będę odpalał, bo tam mam, mam swoje prywatne rzeczy, tak, więc to chyba mam nadzieję zrozumiecie. E, słuchajcie, odpalimy sobie Chroma. No i Chromik nam wygląda w ten sposób. Wejdźmy sobie na W P. Do, do, do kompletu. Wejdę wam tutaj, standardowy teścik zrobię. WebGL demo. Powiem wam tak, że to chodzi zdecydowanie lepiej niż Malinka. <laughs> Przepraszam, no musiałem. No musiałem zrobić to porównanie, kurde, no nie ma, nie ma, nie ma, że boli, tak. Proszę bardzo, odpalamy sobie WebGL. pięćdziesiąt klatków. Wszystko jest elegancko, można powiedzieć to tak, dajmy sobie change view, naprawdę się to fajnie zachowuje. Proszę bardzo. To chodzi na Nouveau. Postaram się to jakoś pokazać, sprawdzić. W każdym razie to chodzi na Nouveau. Teoretycznie się tu nawet chyba nie da zainstalować sterowników NVIDIA zastrzeżonych. Nie wiem, jak to się zachowuje na Intelu, w sensie na grafice zintegrowanej intelowskiej, tudzież na Radeonach. Nie wiem, nie testowałem, nie mam zielonego pojęcia. To by się bloker przydał, mimo że jest bloker to zainstalowany standardowo. No, nie, no już się doklikamy po prostu wszystkiego. A widzicie, normalnie nam tutaj prostytutka w celi. Wow, fantastycznie. E, słuchajcie, mamy, o, dajmy sobie tutaj na przykład. Jak widzicie, chodzi to elegancko, bez najmniejszych problemów. Tak, skończyłem osiemnaście lat, chcę tam wejść. Popatrzcie sobie, proszę bardzo. Przewija się elegancko, jak najbardziej jest tutaj ok. Inna sprawa, że jest możliwość odpalenia tutaj, zobaczcie sobie czego. Wejdźmy sobie na OpenLara. Tylko jest mały problem, ponieważ mi klawiatura nie działa. OpenLara. Znaczy nie działają mi klawisze strzałek, tak? I nie mogę się ruszać. Teoretycznie mogę spróbować dać, dać na pełny ekran. Może sobie damy tutaj... No widzicie, strzałki mi nie działają po prostu, lewo, prawo. Nic nie jestem w stanie niestety zrobić. Mogę tylko kliknąć OK, OK. Enter działa, a strzałeczki już niestety nie są obsługiwane. Więc no, no, to jest de facto tyle, tak.
Nie wiem, bieganie, mo-, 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 skakanie wam mogę pokazać i tak dalej, trochę tego, bo pływanie Lary, o, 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 coś tu się udało gdzieś. No widzicie, że jest tak średnio najeża, jakieś tam cheaty się tu włącza i tak dalej, więc, więc teges. No tak to po prostu wygląda yy, jak teges. Dobra, tu mamy chrom, o moment, coś tu się, aha, bo tu nam się zamknęło. No, myszką się tego nie ogarnia, po prostu widzicie, co się dzieje czasami. Próbujemy to jakoś zamknąć, nie wiem, tu, tak, do góry. Dobra, jesteśmy na porządku dziennym. Do tego nie będę odpalał, nie ma po co. Sklep Play, proszę bardzo, odpalamy sobie sklep Play. Działa jak najbardziej, można sobie poinstalować, co tutaj chce. Chcecie, ja mam dużo rzeczy swoich zainstalowanych, chodzą. Można się tutaj jak najbardziej pobawić, po prostu książki, filmy i tak dalej, inne dziwne rzeczy. Lista zadań na przykład, proszę bardzo, zainstalujemy sobie listę zadań. Chodzi normalnie, nie ma tutaj żadnych, żadnych rzeczy de facto. Proszę bardzo. Takich normalnych aplikacji jest bardzo, bardzo fajnie. Wszystko w porządku. To spróbujcie to kurde zamknąć, po prostu to, to, to jest dramat, kurde. Ech, dobra, ja muszę to robić tak. Yy, teraz tak, aplikacje. Asfalt to już wiecie, tutaj widzicie moje aplikacje są podłączone, tak? Ten teges, tam teges, no ym, terminal emulator, bo pewnie wielu to interesuje. Odpalamy sobie i mamy dostęp do zwykłego naszego pięknego pingwinowego shella. Yy, Ctrl Shift plus działa? Nie działa, wiadomo. Słuchajcie, możemy sobie zobaczyć tak. Nie tak, tylko małymi literkami. Free minus H i mamy tutaj total szesnaście giga, w użyciu cztery giga, full praktycznie, tak? Wolne jest dwanaście, bla bla bla, buforów jest trzysta i tak dalej. Dev minus H, wygląda to w ten sposób. Zajęte jest teoretycznie osiem gigabajtów, bo chyba tyle mniej więcej system zajmuje. Na telefonie jest z tego co pamiętam dokładnie to samo, więc tutaj teges. Możemy sobie ewentualnie sprawdzić jeszcze kernel, tu jest cztery dziewiątka albo dziewiętnastka, cztery dziewiętnaście, Android x osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt cztery i tak dalej. Z tego co wyczaiłem, jest tutaj jeszcze nie to, tylko top. Mamy tutaj topa, gdzie możemy sobie zobaczyć tyle rzeczy. Być może jakbym to z rootem odpalił, to by było lepiej. O, strzałki tu chodzą. O dziwo. Zobaczmy sobie tak, wychodzimy, a dajmy sobie na to sudo, chyba że to już jest z rootem. Kurde, ja nie pamiętam nigdy, bez kitu. To jest chyba root. Pewnie, że to jest root, bez kitu. Nie wiem jeszcze, znaczy z aplikacji jakiejś jeszcze możemy to odpalić. L S A, takie mamy tutaj mniej więcej katalogi. Wejdźmy sobie do, znaczy wylistujmy sobie E T C.
Tak to nam wygląda. Jak ktoś jest zainteresowany, może sobie pogrzebać tutaj jak najbardziej. W żywym sprzęcie, Selixy i tak dalej tutaj zainstalowane są. Alsa jest zainstalowana, tego typu no, zabawka. No, to to już mamy ogarnięte mniej więcej. Aplikacja YouTube'a. Odpalmy sobie aplikację YouTube'a. Jak widzicie, jest jak najbardziej ok. Szybko, naprawdę bardzo szybko, fajnie nam tutaj to sobie pracuje. Jeżeli chodzi o filmy, jeżeli chodzi o filmy, to oczywiście możemy wpisać sobie standardowe rzeczy, czyli no copyright video, żeby nam bana, zbanowało znowu, ten, znaczy nie zbanowało. No, a odpalmy sobie pierwsze lepsze. Oczywiście tony reklam wszędzie, norma. Możemy sobie tutaj oczywiście włączyć, proszę bardzo. Nie, no nie, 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 nie. siedemset dwadzieścia, powinno być dziesięć osiemdziesiąt, ale mniejsza z tym. I teraz pełny ekran. Czasami mi się to zawiesza, czasami chodzi dobrze. No teraz chodzi dobrze, więc jak, jak widzicie, jest całkiem w porządku. Jeżeli mamy telewizor po sieci jakiś, to możemy sobie do niego transmitować oczywiście obraz. Ja takiego telewizora z Wi-Fi nie mam, yy, więc teges, napisy i tak dalej, jakościowo dziwnie to wygląda. Bo powinno być wyżej moim zdaniem, bo ja to oglądałem normalnie dziesięć osiemdziesiąt. Ale jak widzicie, chodzi. Lepiej niż na malince. <laughs> Przepraszam, musiałem, po prostu kurde musiałem. No i tyle, no, no co wam tu jeszcze tego z, z tego filmu. Aplikacja YouTube'a, jak widzicie, no zachowuje się normalnie, tak. Aplikacje de facto działają tu w porządku. By, nie wiem, czy będą działać wszystkie, tak, no bo różnie to bywa. Gier raczej, o grach raczej to zapomnijcie. Bluetooth, no możemy włączyć Bluetooth, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało. Zobaczmy. Sekundę, podłączę sobie tutaj telefon. Tylko nie wiem, czy mnie nie, nie wywali z dwóch takich samych kont naraz podłączonych, ale mniejsza z tym. Włączone? Włączone. Sparuj nowe urządzenie, da radę? Jest! Proszę bardzo. Działa Bluetooth. O, bez kitu. No i mamy Moto szóstkę sparowaną teoretycznie. Chyba że się już rozłączyło. Nie, no jest podłączone. I Bluetooth nam działa. Bluetooth teoretycznie nam działa, Wi-Fi ni hu hu. Yy, co mamy tutaj jeszcze z ustawień? No tutaj jest wszystko dokładnie to samo, tak? Jak ktoś potrzebuje, to pewnie można sobie tutaj przejść. Jak to się robiło? No, słuchajcie, nie mogłem się dokopać do tego trybu deweloperskiego. Nie pamiętam, gdzie to się klika. Ale znalazłem tutaj, proszę, ustawienia Android dziewięć, piątego sierpnia, bla bla bla. Wersja jądra, OpenGL, Nouveau, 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 Nouveau. I takiego typu informacje tutaj się dotarłem, dotarłem, że tak powiem, do, dobrałem się do nich, tak. To można sobie zrobić tak. Słuchajcie, przewijanie tutaj teoretycznie nam gestowo teraz działa, jak widzicie, jest ok.
Tylko co z tego, jeżeli góra-dół nie mogę ani powiększać, ani szczypać, ani... Ja lubię szczypać. Dobra, nieważne, bo znowu poleci, że jestem, kurde, szowin-, męską, szowinistyczną świnią. Bo jestem, no. No jestem. E, słuchajcie, equalizer taki fajny, bla, bla, bla. No kurde, standardowe rzeczy w Androidzie, jak ktoś ma jakieś te, to ten. DevToolsy macie, jak ktoś by chciał, do pooglądania, porozkminiania i tak dalej. Chodzi, jak widzicie, całkiem nieźle się to nam zachowuje. Fajnie nam tutaj, kurde, pracuje. Oczywiście wirtualne pulpity jak najbardziej są, więc można sobie temat poogarniać. Tu mamy jakieś parowanie S M S-ów albo cholera wie co tam jeszcze. No tego nie będę odpalał, bo tam dużo moich rzeczy jest, że tak powiem, tak. E, tutaj mamy to menu jeszcze raz możemy sobie odpalać. No widzicie, działa, tak? Jakby ktoś chciał, może sobie to ściągnąć, sprawdzić. Na maszynie wirtualnej będzie mały koszmar. Wydajnościowy, to mówię od razu, bo sprawdzałem. No i tam chodzi dramatycznie, tak? No bo OpenGL po prostu na VirtualBoxie przynajmniej to jest koszmar. Chyba że ktoś ma K V M Q M U, daje sobie pass-through, P C I pass-through, przydzielanie, ma dwie karty grafiki, jedną kartę przydzieli Androidowi i drugą ten. Spoko. Czemu nie? Czemu nie? Nie wiem, jak chodzi na Radeonach, jak ktoś ma Radeona, to ewentualnie może sobie sprawdzić i napisać w komentarzu na dole pod filmem, jakbyś miał taką ochotę i dać info, czy to chodzi w ogóle, tak? Czy, czy na Radeonach jest lepiej, czy nie jest lepiej. Jak to się de facto nam tutaj, można powiedzieć, zachowuje, tak? Bo jak widać, no tutaj nie ma tragedii, Nouveau jest. Ja wiadomo, Nouveau jest mocno upośledzone, tak? Więc dziwne, że w ogóle w ten sposób się zachowuje, jak się nam tutaj de facto zachowuje. Słuchajcie, Android x osiemdziesiąt sześć dziewiąteczka działa. Ja potwierdzam, że to działa. No niestety z grami problemy, ale być może, tak jak mówię, na Radeonach chodzi to perfekcyjnie, na Intelu też. No niestety Nouveau tutaj to, to leży, leży i kwiczy i nie ma tu nawet o czym po prostu de facto tutaj mówić, tak. Jakby ktoś chciał sobie tego, tego poużywać, proszę bardzo, nie ma najmniejszego problemu moim zdaniem. No, oczywiście to jest wersja chyba deweloperska, jakaś tam release jedynka czy coś takiego. Nie jest to pełna jeszcze, ona jest, ciągle ten projekt jest w rozwoju, tak? Więc tutaj nie ma co, co powiedzieć, że sto procent będzie to chodzić perfekcyjnie, nigdy się nie zawiesi i będzie zajebiście po prostu, tak? Bo raczej takiej możliwości, słuchajcie, nie ma. Zresztą widzicie, jak to się obsługuje myszką, tak średnio najeżdża, tak. Ale do jakiegoś pobawienia się, do pogrzewania, do terminala, czy do samego zajawiania się na pięćdziesięciocalowym na przykład monitorze czy coś, jak najbardziej w porządku. No, słuchajcie, dobra, kończymy ten filmik na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, no to fajnie, dajcie subskrypcję albo coś tam, jak macie ochotę innego rodzaju filmiki tego oglądać, głównie o Linuxie, tak? Bo o Windzie już postaram się więcej nie robić, chyba że wydadzą za chwilę dwunastkę. <laughs> E, w każdym razie, co tam jeszcze mogę wam tutaj powiedzieć? No, no jest, tak, jest. Odpalmy sobie jeszcze Wikinga, zobaczcie, jak się fajnie wiesza. Proszę bardzo. Lipa, lipa, zgramy lipa, no, zgramy lipa. Ale tak jak mówię, jak macie inną kartę grafiki sprawdzić, dajcie znać, czy działa, czy nie działa i tyle. Słuchajcie, zapraszam pod film, będą linki do downloadu, do informacji, różnych dziwnych rzeczy, mail kontaktowy do mnie, ewentualnie wspomaganie kanału. Bardzo dziękuję, aby ktoś chciał pomóc tutaj nam, nam mnie i mojej kobiecie, i trzem kotom przeżyć po prostu trochę bardziej. To byłbym naprawdę wdzięczny i ja sobie z... nie robię, że tak powiem. Znaczy czasami zarobię, ja, ale nie w tym przypadku. E, w każdym razie co? Do zobaczenia. O, zepsuło się. Widzicie? Znowu się coś zepsuło. Zepsułem! Kurde. Znowu coś zepsułem. I tym optymistycznym zepsuciem mówię wam papa. No, bo ja taki średnio wierzący, więc nie mówię, no, tak jest. Nara, strzała, pa.